Gra z roku dwa tysiące czternastego, która miała zmieść takie produkty jak World of Warcraft czy Guild Wars. Łączy go z nimi fakt, że trzeba zapłacić, żeby grać. Czy jednak ta produkcja jest tak słaba, jak mówią ludzie? Czy faktycznie trzeba na niej wieszać psy i czekać na przejście na free to play? Siemka wszystkim, tutaj Krolik, a przed wami wideo recenzja gry Wildstar zrealizowana dla portalu M M O R P G kropka net kropka P L. Wildstar jest grą w pewien sposób hybrydową. Nie jest to ani quester, ani grinder. Przynajmniej na poziomie, na którym jestem ja. Questy dają mało expa i moby także, dlatego też najlepiej atakować wszystko, co się da i przy okazji robić questy, a tych jest od groma. Wildstar to gra, w której questów jest tyle, że chyba nie da się zrobić ich wszystkich. No chyba że chcecie mieć w strefie, gdzie biegają moby z levelami pięć sześć, dwudziesty level. No może przesadziłem, ale questów jest naprawdę sporo. Dzielą się one między innymi na World Story, normalne questy można je nazwać pobocznymi, questy otrzymane od itemków, czy w jakiś inny dziwny sposób. Generalnie nawet nie wiemy, kiedy otrzymujemy questy. Warto powiedzieć, że także dzwonią do nas różne osoby i dawają nam questy. Więc zawsze mamy wystarczająco, żeby sobie poradzić. Crafting jest tak podstawowy, że każdy, kto grał w inne M M O, będzie wiedział, na czym to polega. Dlatego też krótko i treściwie powiem, o co chodzi. Mamy trzy podstawowe zbieracze profesje. Spłycę je oraz uproszczę nazwy, bo nazwy mają takie, że ciężko będzie się połapać. Dlatego też trzy zbieracze profesje to drwal, rolnik oraz górnik. Zbieramy trzy podstawowe surowce, ale niestety musimy nosić ze sobą narzędzia, jeśli korzystamy z dwóch naraz. Są także inne, które wymagają, żeby mieć surowce zdobywane przez profesje, o których wspomniałem wcześniej. Jednak nazwy są tak pokręcone, że strach. Architekt produkuje dekoracje, Armorer produkuje ciężką zbroję, Outfitter produkuje średnią zbroję, Tailor produkuje lekką zbroję, Technologist produkuje potiony, a Weaponsmith produkuje bronie. Są także dwie tak zwane hobbystyczne, Cooking oraz Farmer, jeden gotuje potrawę, a drugi zbiera rośliny. Jest także Rune Crafting, który produkuje runy. Jest tego sporo, jeśli ktoś wsiąknie, to pozna, jak to działa, a jak wiadomo, im większy będziemy mieli tier, tym lepsze będziemy mogli produkować rzeczy. Co jest fajne, jeśli nie mamy umiejętności zbierania, to możemy ścinać drzewo na przykład mieczem, ale wtedy uzyskamy mniej składników. Warto też wspomnieć o mapie. Mapa jest podzielona na cztery strefy. Olysia, czyli standardowy kontynent Dominiona, Azirar, czyli kontynent startowy frakcji Exile, na Isigor przejdziemy na wyższym levelu, jest to teren neutralny. Farsight to jeden z księżyców Nexusa i jest to questowisko, na które pójdziemy w okolicach dwudziestego czwartego levelu. Trzeba przyzwyczaić się także do dziwnego zoomowania na tej mapie, co na początku sprawiało mi niemały problem, ale generalnie mapa prezentuje się obiecująco, głównie pod względem tego, że widać, że w przyszłości zostaną dodane nowe mapy.
Każdy kontynent ma nieodkryte obszary, a i księżyce można zawsze dodać. Wildstar nie ma podstawowych łuczników, magów i wojowników. Tutaj zobaczymy ciutkę inne charaktery. Zajmijmy się na początek rasami i czterema profesjami. Rasy są podzielone, jak nie trudno się domyślić, na dwie grupy. Jednymi zagramy będąc tylko w Dominionie, a drugimi w Exile. Zacznijmy od Exile. Exile ma ludzi, koto, lisopodobnych aurinów, olbrzymów granoków i morteszów, którzy mogą przypominać Terminatora. Dominion ma Kasjanów, czyli rasę bardzo podobną do ludzi, Drakenów, którzy idealnie pasowaliby do hordy w World of Warcraft, Shua, czyli małe wredne miśki, które mają tylko jedną płeć, oraz Mechari, kolejna zmechanizowana rasa. Ale podczas tworzenia postaci wybieramy nie tylko rasę i klasę, wybieramy także ścieżkę. Żołnierze zabijają unikatowych przeciwników, settlersi budują miasta. Ciężko to opisać słowami, ale to całkiem fajna ścieżka. Jeśli lubimy grać w M M O, w którym możemy robić dużo rzeczy, to ta ścieżka będzie idealna. Explorer chodzi po mapie i ją odkrywa, za co dostaje doświadczenie. Moja główna postać ma tą ścieżkę, więc pewnie podczas gameplayu będzie parę okazji, żeby zobaczyć, jak działają te misje. Naukowiec to ścieżka, w której badamy różne rzeczy, za co oczywiście dostajemy doświadczenie. W grze, jak już mówiłem, nie spotkamy klasycznych klas pokroju maga czy łucznika, za to spotkamy bardziej wyrafinowane. Esper. Ta klasa walczy nożami, jest takim trochę magiem w swojej mechanice. Używamy mieczy, które atakują wszystkich w linii, czy rzucamy na kogoś klątwę, która będzie go atakować przez jakiś czas. Soldier. Tutaj nabiegamy się bronią z dwuręcznym mieczem. Będziemy mogli robić w powietrzu różne rzeczy, które pozwolą nam pokonać przeciwników. Wszystkie ataki skupiają się na walkach bronią, więc Soldiera można podciągnąć pod wojownika. Spellslinger. Koleś z dwoma broniami niczym ten z Torchlighta drugiego. Tam też była podobna klasa. Atakujemy podobnie jak Esper, tylko skille są zgoła inne i atakujemy broniami. Jest to takie małe połączenie Espera i Soldiera, więc jeśli nie chcesz grać ani tym, ani tym, to może Spellslinger będzie dobrą opcją. Medic. No tutaj chyba nic nie trzeba tłumaczyć. Medic to oczywiście healer, którego każdy lubi na instancjach. Leczy obszarowo, chociaż jego atak jest słaby. Jeżeli jesteście w gildii, to warto mieć postać na jakimś dobrym levelu, bo zawsze może się przydać healer na dungeona czy instancję. Każda z postaci ma współczynniki. Brutality odpowiedzialny za częstotliwość uderzeń krytycznych oraz siłę ataku fizycznego, Fitness wzmacnia atak krytyczny, Moxie wzmacnia bardziej magiczny atak, Tech pomaga zrobić uniki, Insight wzmacnia umiejętności supportowe pokroju leczenia i tym podobne, a Grit, jak widać po ikonce, zwiększa nasze życie.
Każde te statystyki zwiększamy głównie dzięki itemom. Co jakiś czas trafiamy na kamień milowy, który daje naprawdę pokaźny boost. Na przykład zamiast jednego punktu ataku dodaje pięćdziesiąt. Są także pomniejsze statystyki, ale są to głównie ilość lifestealu czy inne rzeczy, które każdy gracz bada indywidualnie pod swoją postać. Bardzo ciężko będzie mi pokazać wam instancję, więc jeśli w tle nie będzie jej pokazanej, to znaczy, że nie wyszukało mi drużyny.
Stars! I can fix just about any kind of stuff. The Pale use these here tech totems to channel primal air for their rituals.
Wyszukiwanie obcych ludzi trwa bardzo długo.
You know, they might help a body stay alive out there.
Ja byłem na instancjach dwa razy, pierwszy raz szukało około siedemdziesiąt minut, a drugi raz około pięćdziesiąt, więc włączę wyszukiwanie, ale nie obiecuję, że coś z tego będzie.
Neutron Novas. Can't thank you enough.
Instancje podzielone są na statki, do których to najczęściej otrzymujemy misje od N P C-ów, przygody, czyli odrębne lokacje, czy dungeony, których nie udało mi się sprawdzić, ale po wyborze roli wnioskuję, że jest to coś podobnego do przygód. Są także battlegroundy oraz areny P V P, dlatego też ludzie, którzy kochają P V P, znajdą coś w tej grze dla siebie. Są także walki trzydzieści na trzydzieści. Standardowo powiemy troszkę o koszcie gry, a w tym przypadku nie są to mikropłatności. Gra ta działa w modelu abonamentowym, w przyszłości ma przejść na jakiś inny tryb, ale w tym momencie jest nadal abonament. Gra kosztuje około sto pięćdziesiąt złotych, a pięćdziesiąt złotych kosztuje trzydzieści dni abonamentu. Podstawka ma w sobie zawsze trzydzieści dni za darmo, więc jeśli jesteście nowymi graczami, to sto pięćdziesiąt złotych będzie was kosztowało granie przez trzydzieści dni. Czy to dobra cena? Jeśli znudził wam się WoW albo inne Guild Warsy, to jak najbardziej tak. Wildstar daje radę, chociaż jest momentami nieintuicyjny, a polskie fora i strona o Wildstarze lekko nie dawają rady. Dlatego najlepiej dobrze posługiwać się angielskim, żeby potem nie mieć problemów z grą. Wildstar to naprawdę solidna produkcja, oceńmy ją więc.
First day, he does a thousand. Second day, three hundred.
Plusy.
Third day, it doesn't.
Dużo questów.
The boss is all, hey, who cares?
Odejście od starej, przejedzonej formy.
But he's all, was going swell at first, but each day I get farther away from the paint can.
Klasy inne niż zwykle. Ścieżki gry. Rasy z kosmosu.
<laughs> You get it?
Instancje są całkiem przyjemne.
You and me were the best, huh?
Expi się całkiem szybko, jeśli skupimy się tylko na tym. Minusy. Trzeba znać angielski, bez tego ani rusz.
Dark Scroll Cartel? Don't get me started.
Gra kosztuje dość sporo nawet w wersji podstawowej cyfrowej. Łatwo się zgubić. Crafting jest mało intuicyjny. Oceńmy jednak tą produkcję. Grafika dziewięć na dziesięć. Muzyka siedem na dziesięć. Gameplay osiem na dziesięć. Ocena łączna osiem na dziesięć. I według mnie ta produkcja na tą ocenę jak najbardziej zasługuje, tylko musicie dać jej szansę. Dziękujemy wam za obejrzenie tego filmu, zapraszamy was również na m m o r p g kropka net kropka p l oraz na nasz kanał YouTube M M O Centrum, gdzie znajdziecie więcej filmów o grach M M O.